Grzegorz Szymusik, obrońca Korony Kielce. Grzegorz, jak oceniasz najbliższego rywala Korony, ŁKS Łódź?
Na pewno ŁKS jest to bardzo wymagający zespół, któremu będziemy musieli się bardzo mocno przeciwstawić, ale na pewno zrobimy wszystko, żeby 3 punkty zostały tutaj na Suzuki Arenie.
Czy mecz domowy, kolejny tutaj na Suzuki Arenie, to dla Was plus? Czy wsparcie kibiców będzie Wam tutaj pomagało w tej walce?
No na pewno kibice to jest 12. zawodnik, także mamy nadzieję, że duża ilość osób przyjdzie na ten mecz, zapełnimy Suzuki Arenę. No i na pewno my zrobimy wszystko, żeby wszyscy po meczu wyszli zadowoleni i by tutaj te 3 punkty pozostały.
Czy plan na ten mecz już jest Wam znany? Czy trener Wam już coś naszkicował? Czy dopiero będziecie mieli analizę i będziecie poznawali taktykę, jaka będzie przed tym meczem ustawiona, jeśli chodzi o nasz zespół?
No na pewno będziemy też chcieli własny styl gry narzucić, nie patrzeć na przeciwnika, ale na pewno to przeanalizujemy ich styl gry i będziemy się chcieli do tego meczu przygotować jak najlepiej.